Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie dzisiaj w Volendam. Małe, nie takie małe, urokliwe miasteczko portowe nad Zuiderzee, gdzie można... Co tu można zobaczyć, Edyta, poza portem? Okej. Okay. Można się na przykład przebrać w stroje regionalne i zrobić sobie fotkę. Poza tym fantastyczne miejsce turystyczne, spacerek, a zaraz obok jest Edam. Ten legendarny Edam od, od yy, serów, więc no miejscówka świetna. Yy, dzisiaj akurat trafiliśmy na jakiś targ, targowisko, kupa ludzi, miejsca parkingowego jak na lekarstwo, więc idziemy zobaczyć, co dzisiaj ciekawego w Volendam uda nam się zobaczyć i przy okazji pokazać to Wam. Może Wam się na tyle spodoba, że będziecie chcieli tu przyjechać. Co byłoby w sumie fajne. Więc idziemy, patrzymy, zwiedzamy i się zastanawiamy. Do później. Eee, muszę to nagrać jeszcze raz. Ciężarówka czerwona to rynek. Targ obecny, zapomniałem, dzisiaj sobota, więc w sobotę dzień targowy. Krótka uliczka, po drodze kilka butików. Nowo wybudowany dom ma ze trzy, może cztery lata góra. No a tutaj już jest stare Volendam. Knajpki. Tak od zaplecza. Tu jakiś domek się zachował z tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego. No duży to on nie jest. I maszty statków w porcie. I tam się tak naprawdę zaczyna prawdziwy Volendam, i w którym za chwileczkę tam będziemy.
Tak wygląda deptak Volendam. Knajpka na knajpce. Sklepy z pamiątkami. Kapitanat portu na palach. Bo kiedyś to był teren bardzo zalewowy. Pływa statek do portu. Za nim widać ląd, to jest Marken. Kiedyś to była wyspa. Teraz jest to połączone groblą ze stałym lądem. Bardzo odcięta od świata wysepka. Zresztą Volendam też niby na lądzie, ale dookoła było masę podmokłych terenów i tutaj tak naprawdę mało kto docierał. I tak wygląda środek turystycznego Volendam w wakacje, gdzie wszystko otwarte, gastro do wyboru do koloru, pamiątki do wyboru do koloru, komuś słodycze, nie ma problemu, do wyboru do koloru. Miejsce turystyczne do bólu. Jest za je fajne. Można w Volendam kupić pamiątki z Amsterdamu, bo chyba najprościej. A tutaj można się przebrać w kostium i zrobić sobie zdjęcie w ciuszkach z epoki. Albo wsiąść na statek i popłynąć na Marken, jeżeli nikomu się nie chce jechać samochodem. Imprezka w sumie nie jest chyba droga. Dorosły w obie strony za szesnaście euro. No to znośnie. Wypożyczalnia rowerów. W tak małej mieścinie, a co chcecie, to znajdziecie. Materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany. Gmina mi nie zapłaciła za wychwalanie, ale jest przeurocze miasteczko i naprawdę warto tutaj być, zobaczyć, zwłaszcza w sezonie, bo zimą to miasto duchów.
Byliśmy tu kiedyś po sezonie. Pogoda też była nie najszczęśliwsza. I poza nami chyba deptakiem szło cztery czy sześć osób.
Pamiętasz pandemii?
No, pandemia jeszcze po, po sezonie. Także całe miasto nasze. I tak to wygląda. Zaraz miasteczko się skończy, więc przestanę nawijać, bo już nie będzie o czym. Ale kiedyś to był bardzo ważny port nad Morzem Południowym. I tutaj, no cóż, zaopatrywano się w ryby. Stare miasto ma swoją historię. W tym momencie stanowi gminę razem z Edam, które jest tak blisko, że w zasadzie, no cóż, domy z jednego miasta spotykają się z domami z drugiego miasta. Nie wiem, do czego to porównać w Polsce, bo nawet Trójmiasto chyba jest bardziej rozlazłe. Tak jak Kraków do Wieliczki. Ciężko wyczuć. W każdym bądź razie spotkali się. Więc miejsce turystyczne jest jak najbardziej na cały dzień. Można spokojnie tu przyjechać, zobaczyć obie miejscowości. Obie znane. Obie mają coś do zaoferowania. Zwłaszcza pamiątki z Amsterdamu. No ale nie można wymagać, żeby Volendam stał tylko pamiątkami z Volendam. Zrobił się mały korek. Rzeczywiście pielgrzymki dzisiaj dopisały. A oni tutaj to nie wiem co szukają. I tak za bardzo tutaj wjazdu nie ma. A tutaj woda. Zuiderzee.
Plaża, jakby ktoś chciał odpocząć. I tak wygląda koniec Volendam. Na końcu, gdzie ten cypel, to już w zasadzie koniec miasta. Trochę strefy przemysłowej i na tym koniec. W drugą stronę jest podobnie. Więc w zasadzie zobaczyliście już centrum tego miasteczka w niecałe siedem minut. Tutaj domki z pięknym widokiem. Jak są na sprzedaż, też mają piękną cenę, w granicach ośmiu stówek za sztukę. A teraz koniec przynudzania. Morze i wyspa. Znaczy już nie jest wyspą, ale Marken, Marken ma swój smaczek. Warto będzie się tam pojawić i pokazać wam. Też miejsce turystyczne, jak najbardziej warte zobaczenia. Jak mnie nie rozjadą, to coś dla miłośników sera. Muzeum Sera, Cheese Factory. Tam jest Edyta. <clears throat> Tam można wejść. Wytwórnia serów. Można zobaczyć, jak to się wytwarzało. O, ciekawostki. W Holandii jest osiemnaście tysięcy wytwórców sera, którzy produkują sześćset sześćdziesiąt milionów kilogramów sera rocznie.
Holandia rozpoczęła eksport sera na cały świat już w tysiąc sześćsetnym roku. A teraz wysyła to do stu dwudziestu siedmiu krajów. A ser z prowincji Noord-Holland jest najlepszy na świecie.
Maar is dit echt?
Okej.
Nee. Het is uh,
I tak się kiedyś robiło ser. I teraz schodzimy na dół, bo można. I zobaczymy. Ua. Było, tylko nigdy tu nie wchodziliśmy. To jest piękne. Spoko. Mam nowe okulary i nie zawaham się ich użyć. Produkt końcowy. Producent. A tak wygląda wnętrze starego holenderskiego domu, gdzie tutaj się mieszkało i spało w szafach, a obok przez te drzwi przechodziło się do miejsca, gdzie produkowało się ser. I wszystko w jednym budynku. A tutaj jest sklep, nie tylko serowy. No tak wyglądają już współczesne maszynki. Są włączone, więc śmiem twierdzić, że chyba oni produkują ser nadal, jakiś swój. Ale się chyba wyprzedali. Edyta, puste półki w Holandii. <laughs> Mały, lokalny producent sera, który na dole robi ser, a na górze go sprzedaje. Wracamy do punktu wyjścia, gdzie można kupić dodatki do sera. Truskaweczka. A tu, a tu w pakiecie figa, czarna porzeczka, ostrężyny.
pięćdziesiąt dwa gramy cukru.
No i w tym momencie kończymy bonusowy materiał dla serowców i wychodzimy na ulicę, bo i tak nawet nie zapytałem, czy wolno tu kręcić. No to idziemy dalej. I pamiątki. Stary żaglowiec. Duży to on nie jest. Taka łupinka podobna jak do, do tego w Hornie. Zamknięte, chyba nieczynne. Dobrze. To, no to wbijamy. Trzy maszty. Mały, krótki żaglowiec z początku siedemnastego wieku. sto procent sprawny. I można go zwiedzać, ale nie można kręcić tego, co jest w środku. Nie wiem dlaczego. I taki sobie stoi żaglowiec w Volendam. Można na nim organizować różnego typu imprezy, ale niestety nie wypływa na morze.
Dat ding gebouwd, dat is veel recenter dan uh,
Kołowrót
het idee qua uit, uh, hoe het eruit zag.
i olinowanie. Imponujące. Dziobowy składzik, kuchnia może, pomieszczenie takie przechodnie, można przejść na sam dziób.
Obsługiwać tam jakieś liny czy inne rzeczy, na których się nie znam. Tutaj magazyn, liny, żagle, nawet armatka. Też nie można wchodzić. Z tyłu ster i wszystkie liny do obsługi tego steru. A tu maszt, podstawa i ster. I taka kruszynka drewniana stoi na wodzie. Kolejna armatka. I idziemy na dół, bo tu też nie wolno kręcić. Taka kruszynka, a w kadrze się nie mieści. Muszę się cofnąć. I teraz macie ten okręt w całej okazałości. Pierwsze lata piętnastego wieku, początek kampanii wschodnioindyjskiej, dlatego taka kruszynka. No i sobie stoi. Można zwiedzać. Warto. O, a ja nie dzwoniłem dzwonem. No cóż. I tak wygląda Volendam, w którym znajduje się ten okręt. Ostatni rzut okiem na Volendam i będziemy stąd uciekać. Miasto jest dzisiaj zadeptane. Tam jest żaglowiec. Sklepy, sklepy, knajpy, sklepy, żona. Opór luda.
Kadın bayıldı, kadın bayıldı. Kadın düşüverdi. Ay Hilal bozmadığı gün var mı?
I tak ostatnie słowa na pożegnanie miasteczka, które znajduje się paręnaście kilometrów od Zaandam, dwanaście kilometrów od Purmerend, co zresztą widać na tabliczkach informacyjnych.
dwadzieścia kilometrów rowerem od Amsterdamu, czyli wszędzie blisko. I konkluzja, a jednym słowem warto zobaczyć to miasteczko, które było naprawdę odcięte od świata przez liczne tereny podmokłe, bardzo odizolowane. No a po wysuszeniu tego wszystkiego wróciło do, można powiedzieć, cywilizacji i w, ten, i w tym momencie jest bardzo chętnie odwiedzane przez turystów, co widzieliście, no bo ludzi jest dzisiaj opór. Także tak kończy się wycieczka do Volendam. Mam nadzieję, że się podobało. Czysty spontan, jak zwykle nieprzygotowany merytorycznie. I zapraszam Was do odwiedzenia kolejnego spontanicznie wybranego miejsca. Oby Wam się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia.